No to jedziemy. Siemanko, siemanko, jak widzicie, wędki mam z tyłu. Cały asortyment na ryby już jest z tyłu i co mogę powiedzieć? E, mogę powiedzieć tyle, że miejscówka jest wolna, moja ulubiona, więc mam nadzieję, że dzisiaj coś złapiemy. Tak, zanętę już mam gotową, wymieszaną. Jest tutaj truskaweczka. O, ile drobnicy jest. Może widać, może nie widać. Co nieco widać. Ale mniejsza o to. Zanętę już mam gotową. Smak truskawka. Jest ona dosyć mocno zwilżona. Muszę chwilę poczekać, aż ona sobie tak, można powiedzieć, tą wodę odparuje. No i później jeszcze raz ją ładnie tutaj wymieszać. No i ląduje do koszyczka. Dzisiaj łowimy na jedna na grunt i jedna na spławik. No i tak, powoli się już rozkładam. Będziecie mieli teraz tą perspektywę. I tak, dzisiaj mam ze sobą też yy, siateczkę, yy, matę, podbierak, gruntówkę i jeszcze zaraz yy, spławik wyciągnę. Yy, dlaczego siatkę? No bo święta idą i, że tak powiem, u nas w rodzinie zawsze na święta jest karpik. Są to święta wielkanocne, u nas zawsze na święta jest karpik, więc jak się uda fajnego karpia złapać, jakiegoś takiego, można powiedzieć, świeżutkiego, no to go wezmę. No i też oczywiście karasie, bo jak karasie są, to też bym je wziął, bo mam właśnie ze znajomym taki staw, gdzie wpuszczamy właśnie karasie. A tak się prezentuje przynęta już. Jest to wafterek pływający, kuleczka ananasowa. Zakładam ją na igiełkę. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, bo słońce tak blenduje dzisiaj, że... Ale jest przyjemnie nad wodą. Nie idzie, tego nie idzie ukryć. I tak się prezentuje. Koszyczek. O, i tam chyba na górze się poplątało, ale nie wiem. Nie, jest wszystko okejka. <coughs> Ojej, ojej. Jest wszystko okejka. Niedaleko do centrali, można powiedzieć. Ajajajaj, tak byśmy to zrobili. Tak. Tak, tak, tak. Może się uda nagrać jakieś fajne branie dzisiaj. Jak już mam tą kamerkę, to może się uda właśnie nagrać jakieś fajne branie.
Ustawiamy tak, sygnalizatorek jeden i tu cyk. Tak, i na wolnym biegu jest kołowrotek, bo tutaj są, można powiedzieć, <laughs> potwory. <laughs> Są duże karpie i, i, i na te kulki właśnie, które, które mam założone, to na te kulki właśnie też te duże karpie wyciągam, dlatego też mam matę dzisiaj ze sobą. No i co? No i pff, teraz spławiczek. A na spławiczek zestaw się prezentuje tak, haczyk, kukurycka, ajajajajaj, nie tak, ziarko, ziarko do wody, ziarko, ziarko do wody, no i gra. Nie wiem, czy będziecie coś widzieć, ale tak się prezentuje. I rzucamy e, około metra, jednego metra gdzieś e, grunt i rzucamy tu na, na prawą stronę. Ja dzisiaj nawet bez krzesełka jestem, ale ja mówię, mam półtorej godzinki, tak dwie max, maksymalnie dwie. Tu jest spławiczek. No i czekamy na jakieś branie, coś konkretnego, może się uda cokolwiek złapać, zobaczymy, zobaczymy. Tak się prezentuje stanowisko, jedna wędka na gruncik, jedna na spławiczek, podbieraczek. Tu jest akurat siateczka, ale tak jak wcześniej mówiłem, karpik na święta, no i ewentualne, ewentualne karasie do innego stawu. I, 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 no i zanęta, ta piękna, pyszna, dobra zanęta. <laughs> A tu jest spławiczek gdzieś tu w tym miejscu. Tam widzę, że się rybki nim bawią póki co, a na gruncie cisza. No i tak się to prezentuje. Kurde, miałem jedno branie, ale się zagadałem z tym panem. Przyjechał pogadać, praktycznie skontrolować też tak naprawdę. No ale dobrze, że coś takiego jest i też się dzieje coś takiego, bo jakby nie było tych, można powiedzieć, takich kontrol, takich, można powiedzieć, takich, no, społecznych, <laughs> zwał jak zwał, no bo staw licencyjny, tutaj jest, każdy ma limity. A zanęta, co się tutaj znajduje, to jest akurat zanęta tej mojej roboty, co możecie zobaczyć u mnie na kanale. Tylko ona jest dodatkiem właśnie takiego aromatu truskawkowego, to co, co znaczy w sumie który yy, nadaje barwę też tej zanęcie, ale jeśli chodzi o zapach, to naprawdę jest mega, mega, mega mocna.
I naprawdę czuć tutaj taki wyrazisty, można powiedzieć nawet i smak, bo zapach, zapach jest stuprocentowy, ale zapach i smak truskaweczki. O, coś się zaczyna dziać na spławiczku, coś go przy, przytapia, podtapia, więc już tak w gotowości jestem. Siedzę sobie po turecku, bo krzesełka nie wziąłem. Ale może, może... <laughs> O, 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 chyba branie jest. Jakieś delikatne coś było, jakieś szarpnięcie. Spławiczek uciekł, ale wrócił. Aha, wędeczka to jest <laughs> moja wędeczka spinningowa, którą używam na szczupaki, bo to jest jeden, jeden na chyba dziesięć trzydzieści gram, jak się nie mylę. No ale w każdym bądź razie no, wędeczka spinningowa zamieniona na spławiczek, jest ona bardzo, bardzo wygodna. O, jak widzicie, jest jeszcze kukurycka, więc jedziemy z tym z powrotem. Branie było, coś skubało, ale nie pobrało. Pogoda jest piękna, naprawdę, jak na czternastego kwietnia jest piękna pogoda. <clears throat> Tylko od jutra mają, mają być już deszcze. Jest rybka. Oj, musiałbym wstać. Oś, może żeście widzieli, jak się spłoszyły rybki. Co mamy tutaj? Płoteczka. Oj, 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 płoteczka. Czy my ją damy radę dźwignąć, czy nie? Damy radę. Hops. I jest płoteczka. Pierwsza rybka dzisiaj. Nie jest ona jakaś mega duża, ale naprawdę fajnie zabrała, bo dosyć ciekawy, więc pierwsza rybka dzisiaj już jest na kukuryckę i do wody. Ważniejsze nożyczki, żeby bezpiecznie wy-, wypiąć rybkę. Zapomniałem ją, zapomniałem ich przy sobie mieć, no ale już mam, więc rzucamy jeszcze raz. Tak, cyk, do wody i do przodu. Słoneczko trochę zachodzi, będzie trochę lepiej widać, ale zobaczymy, zobaczymy. Jest pierwsza rybka, jest fajnie. Nie szkodzi, że płoteczka, tak bardziej obstawiałem karasia albo e, karpika, ale płoteczka też jest dobrze, dobra, ważne, że się coś dzieje. Gruncik póki co cicho, nic kompletnie na gruncie ani nie piknie, więc chyba rybki dzisiaj tak aż tak nie żerują tutaj. Tak, i pakujemy kolejny koszyczek.
Ewidentnie rybki nie ma na środku, bo zawsze nawet te płotki skubały. Ale zobaczymy, zobaczymy. Oj, oj, branie, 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 branie. Hm. Jest rybka. Mała płotka prawdopodobnie, ale branie było. Jest płoteczka kolejna. Tu już zastosujemy, że tak powiem, dentystę. O, proszę bardzo, płotka cała i do wody. Dobra, ja tu poprawiam ten gruncik. Tylko jeszcze wcześniej tylko łapki wytrę. Tak, łapki powycierane. Tak. Bombeczka. Bombeczka. Tu sobie zaraz ustawimy. Troszkę spadzik. Troszkę luzu, troszkę spadu. No i zabieramy się tutaj za, za, za spławiczek. O, ciach. Super pogoda się zrobiła, słoneczko zaszło, może zaczną brać teraz rybki. Kurde, roz, strasznie rozwodniona ta kukurydza jest. Ażbym, kurde, no nie powiedział, że ona będzie taka rozwodniona. Ale to już na pewno jej nie kupię. Takiej. Dobra, jest superowo. I rzucamy sobie do przodu, żebyście w miarę widzieli. Tak, hops. Wiecie co wam powiem? Ja mam chyba nawet statyw w aucie schowany. Więc ja wyciągnę statyw i was przełożę na statyw, to będziecie mieli cały czas jedną perspektywę. O, myślę, że jak was tak ustawię, to będzie dosyć spoczko. I tam tych innych aut i tych, tego wszystkiego tak aż tak widać nie będzie. Chyba że nawet zrobimy coś takiego. Coś takiego. I mi się wydaje, że będzie okejka.
O! Czyżby było branie? Szarpnięcie, jakieś pociągnięcie. No dobrze by było. O, jest branie też na spławiczku, coś tam skubie. Więc ja się wybieram do spławika. Coś skubie, coś skubie, coś skubie, skubie, skubie. Jest. Płoteczka. Kolejna płoteczka. O. Już to nie płoteczka, a wzdręga. O, taka malutka. Takie malutkie maleństwo. Tak myślę, żeby nie ustawić właśnie kamerę, może w drugą stronę lepiej będzie. O, coś takiego. Nie wiem, jak tutaj tam wszystko widać. I tak dalej, może fajnie będzie. O, niech tak zostanie. Dobra, ogólnie trzeba z tym skończyć. Czas zarzucić drugą wędkę na grunt i czekamy na branie. O, idę po wędkę.
Ustawimy to tutaj tak. Może troszkę wyżej. Tak, dwa wolne biegi. Tak, nowa pozycja, dwa wolne biegi. Ciach. Wszystko na bok i czekamy na branie. Jedzie, jedzie, jedzie. A, jest. Jest. No nie wierzę. Nie wierzę. Spięła się, spiął się karp. No. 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 I bombka leci do wody.
Mam nadzieję, że się fajnie nagrało i też mam nadzieję, że będzie jeszcze jedno branie, bo naprawdę aż się cieplutko zrobiło. <laughs> No to jedziemy. Kolejna spinka, nie do wiary. Nie do wiary, kolejna spinka. Och Boziu. Ach. Wymiękam dzisiaj, naprawdę wymiękam. Druga spinka, dwa super brania. Ach. Ale, ale jestem leszczyk, nie do wiary, nie. Druga spinka. Ach, brakuje mi słów. A ten był kurde większy, no tak ładnie było czuć go. Ach, nie do wiary. Powiem wam, moi drodzy, <laughs> chyba, chyba totalny brak umiejętności, bo ach, drugie, drugie branie, druga spinka i jestem mega niezadowolony z siebie. Naprawdę, no takie fajne branie, jeszcze tak ładnie tutaj powalczyła rybka troszkę, nie no, karpik na sto procent karpik, ale już taki większy był fajny. Kurczę, no wypił się, albo muszę haki pozmieniać, bo, bo nie wiem, może są troszkę za tępe, no ale ja jestem typowy leszczyk, nie no. Dobra, ja się zwijam, bo zaraz będzie tam, nie wiem, za dwadzieścia ósma jest jakoś tak, ja się zwijam, bo jeszcze zakupy muszę do domu zrobić, no ale kurczę, ajajaj. Dobra, trzymajcie się, hejka.